Czytankowo dla dzieci zaprasza. Kiedy wiatr wieczorem w gałęziach szeleści, szumi dąb staruszek dziwne opowieści. Tutaj przed wiekami w wielkim ciemnym borze na gałęzi dębu siadał biały orzeł. I tu w cieni dębu przed wieloma laty stał rycerski namiot przedziwnie bogaty. I tu w chłodnym mroku odpoczywał czasem żołnierz, co wędrował przez świat borem, lasem. Tutaj partyzanckie płonęło ognisko. O płaczącej wierzbie pieśń płonęła iskrą. Tędy powracali z dalekiej krainy żołnierze zwycięzcy ku Wiśle rodzinnej. Dzisiaj dąb staruszek, jak niegdyś rycerze, swym gościnnym cieniem powitał harcerzy. Bywajcie tu mili, szumi uroczyście. Cienia wam użyczą konary i liście. Wiatr wieczorny cicho listkami szeleści. Szumi dąb staruszek dziwne opowieści. Spróbujcie odpowiedzieć na pytania.
Jaki ptak siadał na gałęzi dębu? Czyj namiot stał w cieni dębu? Kto odpoczywał pod dębem po bitwach i wojnach? Kogo dzisiaj staruszek dąb powitał gościnnie?